Powiat chrzanowski wyróżniony certyfikatem Standardy obsługi inwestora w samorządzie. Okazją wręczenia wyróżnienia certyfikatu potwierdzającego wdrożenie standardów obsługi inwestora była konferencja Spotkajmy się w Polskiej Strefie Inwestycji, zorganizowana w Chrzanowie przez Krakowski Park Technologiczny w partnerstwie z powiatem chrzanowskim. Spotkanie to także możliwość poznania i nawiązania relacji z innymi przedsiębiorcami, którzy szukają wsparcia w rozwoju biznesu, chcieli dowiedzieć się, czym jest Polska Strefa Inwestycji i jakiego rodzaju pomoc oferuje ten program.
Mam przekonanie, że powiat chrzanowski, nasze gminy, jako samorząd są i będą w stanie robić tyle i tak dużo, żeby potencjalny inwestor, który pomyśli o tym i będzie rozważał, czy tutaj ulokować swoje pieniądze, czy tutaj ulokować swoje przedsięwzięcie, czy tutaj podjąć ryzyko. I naszą sztuką i umiejętnością będzie wykorzystanie tego w sposób synergiczny, taki, że ten efekt będzie pożądany dla nas, jako mieszkańców przede wszystkim, bo o to chodzi w samorządzie i o to chodzi ludziom, którzy mieszkają na terenie naszego powiatu.
Spotkajmy się w Polskiej Strefie Inwestycji. To jest cykl spotkań, które Krakowski Park Technologiczny organizuje przede wszystkim dla przedsiębiorców, po to, żeby ich poinformować o najnowszych narzędziach wsparcia związanych z podejmowaniem nowych inwestycji. To jest dla nas najważniejsze. Ale dzisiejsze spotkanie ma także inny wymiar, mianowicie kończymy wspólnie tutaj z województwem małopolskim pewien projekt, który realizowaliśmy, których ostatecznym beneficjentem są także przedsiębiorcy. Niemniej jednak projekt bezpośrednio był skierowany do samorządów. Przeszkoliliśmy 84 samorządy w całej Małopolsce, w tym także powiat chrzanowski oraz gminę Chrzanów.
Powiat chrzanowski bierze udział w projekcie Standardy obsługi inwestora w Małopolsce. Projekt o tematyce szkoleniowej ma na celu podniesienie jakości świadczonych usług na rzecz przedsiębiorców zainteresowanych działalnością w regionie. W wyniku udziału w projekcie w Starostwie Powiatowym w Chrzanowie uruchomiono punkt obsługi inwestora prowadzony przez Wydział Architektury i Gospodarki Nieruchomościami.
Powiat chrzanowski uczestniczył w projekcie Standardy obsługi inwestora.
W województwie małopolskim. Był to projekt, który był realizowany i którego liderem było województwo małopolskie. Składał się zarówno z części warsztatowej, jak i szkoleń praktycznych i teoretycznych. Powiat, uczestnicząc w tym projekcie, między innymi miał możliwość podzielenia się swoimi doświadczeniami. Było to dla nas przydatne, pozwoliło nam to na wdrożenie kolejnych elementów, jeżeli chodzi o standardy obsługi inwestora. I jednym z elementów projektu było utworzenie punktu obsługi inwestora. I serdecznie zapraszamy wszystkich inwestorów i przedsiębiorców zainteresowanych dodatkowymi jakimiś informacjami, zarówno z zakresu pozwoleń na budowę, zgłoszeń, wyłączenia z produkcji rolnej, czy kwestii nabywania bądź regulowania nieruchomości.